Siemanko wszystkim, z tej strony Jacu, a dzisiaj wam przedstawiam kolejny filmik i słuchajcie, zrobimy sobie poradnik dla początkujących w C S dwa. Tak, bardzo dziękuję tutaj użytkownikowi person cztery osiem dwa dwa, że powiedział mi, że mam takie coś po prostu nagrać, bo nie widziałem takiego poradnika, słuchajcie, na y, YouTubie. Także przedstawię wam moje taktyki, sposoby, jak się po prostu zapoznać z tym C S-em, bo już sobie w C S-a gram już od dwudziestu lat, nie? Zaczynając oczywiście od jeden szóstki, kończąc oczywiście teraz po C S dwa. Także idziemy od samego początku. No i słuchajcie, mamy tutaj mapę Demirage i resp akurat terrorystów. No i oczywiście terroryści muszą zaplantować pakę, a antyterroryści muszą rozbroić. A jak są mapy typu hosty, to antyterroryści muszą zdobyć zakładnika i go przenieść do swojego miejsca respawnu. Tak, no i słuchajcie, zaczniemy od menu, jak to wygląda. No i teraz tak, no tutaj sobie zacząłem jako teraz antyterrorysta. I yy, jak to wygląda to nasze menu? Klikamy oczywiście klawisz B, to jest, żeby ta cała zakładka się wam pokazała. No i co najlepiej kupować w pierwszej rundzie? Oczywiście, jak widzicie, mamy tutaj osiemset dolarów. I co ja wam, z mojego punktu doświadczenia, co ja wam radzę? Zawsze, słuchajcie, nie kupujcie jakichś tutaj z tych broni na samym początku. No, teoretycznie można zaryzykować Desert Eaglem, na przykład, który na przykład tam zdejmuje, słuchajcie, w głowę na jednego strzała. Yy, no, ale słuchajcie, lepiej... No właśnie, już tutaj dwudziestosekundowy czas na zakupy minął. Ale zawsze, słuchajcie, kupujcie pancerz. To jest takie, słuchajcie, standardowe dla początkujących i takie uniwersalne. No bo jednak ten pancerz, że wiecie, jak zaczynacie grę, zaczynacie po prostu granie w C S dwa, to zawsze jednak ciężko po prostu pierwszym graczom trafić po prostu w głowę, tak? Że zawsze ta osoba będzie gdzieś patrzała niżej, że no ciężko po prostu będzie jej nakierować po prostu yy, na headshota, nie? Także tutaj wam radzę na samym początku kupować tylko Kevlara. Jak będziecie mieli tam potem więcej pieniędzy, <clears throat> najlepiej standardowo oczywiście kupować Kevlar z hełmem, to jest oczywiście <clears throat> normalne. Do tego zestaw do rozbrajania to macie tysiąc czterysta. Nie ma sensu kupować Zeusa, to jest taka bardziej broń dla, jak już serio chcesz trollować albo coś, nie wiecie. Ona oczywiście zgarnia na hita, no ale to jest dość ryzykowne, bo zawsze jakiś jest tam ograniczony po prostu czas, że jak strzelisz, to dany przeciwnik może, jak nie, jak nie trafisz, to cię dany przeciwnik może spokojnie zdjąć, nie? No i takie czołowe, słuchajcie, bronie M cztery A jeden S lub M cztery A cztery, A W P, no i FAMAS. FAMAS oczywiście kupuje, jak macie tam mniej pieniędzy, na przykład. Jak nie wiem, macie trzy tysiące, to spokojnie kupicie sobie, tam trzy tysiące sto może, to kupicie sobie FAMASa i kamizelkę plus hełm. Ale tak naprawdę standardowo to M K, nie? M K to jest, słuchajcie, naj-, najlepsza broń, jeśli chodzi o takie po prostu na, dal-, na daleki zasięg i też na bliski nawet, bo ona bardzo ma dobry współczynnik, yy, trafiania, nie? Także, no i potem standardowo też granaty, nie? Słuchajcie, i mamy cztery rodzaje granatów. Pierwszy jest wybuchający.
Drugi to jest granat błyskowo-hukowy, czyli tak zwany flashbang albo flash. No, granat oślepiający. Jest granat dymny, czyli pospolity smoke, który ogranicza widoczność danej pozycji. I jest koktajl Mołotowa, czyli tak zwany palący albo mołotow, który pali daną pozycję. I słuchajcie, mamy trzy tryby rzucania granata. Ja sobie tutaj na tą ławkę skieruję. I teraz tak. Przytrzymując lewy przycisk myszy, rzucacie na daleko. Czyli mega daleki rzut. Jeżeli przytrzymiemy lewy i prawy równocześnie, już widzę, że tutaj nam schylił tutaj tą lewą rękę, rzucając go, rzucamy średniego smoka, czyli widzicie, tam daleki, tutaj średni, a jeżeli przytrzymiecie prawy przycisk myszy, to rzucacie granat na blisko. I mamy tutaj trzy stopnie rzucania granatu. Wracając jeszcze w ogóle do broni, yy, to tak, shotguny kupujemy, no tak, staramy się rzadko kupować shotguny, tak? Bo to jest taki bardziej, wiecie, trolling i potem ciężko po prostu w kogoś trafić, nie? Tak, jeśli chodzi na, na, na daleko, bo głównie te wszystkie mapy są dalekosiężne, nie? Pijemy, czyli tam te M P pięć, P dziewięćdziesiąt i M P dziewięć. To kupujemy wtedy, kiedy jest jakiś rush po prostu. Mamy mało pieniędzy yy, i chcemy na przykład, nie wiem, pięcioosobową grupką, powiedzą, żeby zraszować daną pozycję. Wtedy najlepiej kupujemy. Ogólnie co wam jeszcze polecam na początku robić w C S G O? Może na początku, słuchajcie, nie grać turniej. Zagraj sobie na przykład, wejść na mapę treningową. Są tutaj, można spokojnie sobie wejść tutaj, yy, jak wchodzicie sobie yy, na główne menu, tam macie graj i tam macie trening. I tam macie potem do wyboru różne mapy, czy to turniejowy, czy to uproszczony. Dajcie sobie na przykład turniejowy. Yy, I najlepiej sobie grać z botami, nie? Bo na początku musicie kliknąć wszystkie boty. Wpisujecie bot, podłoga, kick w konsoli. Oczywiście kons-, konsolę odpalamy, jak macie w klawiaturze jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, to po lewej stronie, y, od jedynki macie, y, konsolę. Wpisujecie bot kick i wam się tutaj wszystkie teraz boty wam się tutaj usuwają. I ja tak naprawdę, ja tak robiłem z samego początku, jak grałem, a to jeszcze w C S jeden sześć oczywiście. No i teraz słuchajcie, wpisujecie bot, podłoga, difficulty. Teraz tak, tutaj sobie wpisujecie poziom, jakie mają mieć boty. No i oczywiście na samym początku wpisujecie zero, bo możecie od zera do cztery. zero, jeden, dwa, trzy, cztery. cztery to to są już kozackie boty, ale na początku jak sobie ustawicie na zero, to też są takie początkujące boty, będą mieli też problem z trafieniem. Wpisujemy sobie bot, podłoga, add i możecie sobie dodawać Terro albo C T, nie? Yy, polecam po prostu wam, żeby też mieliście jakiś teammateów, nie? Czyli na początku bot add enter, do góry strzałka enter, do góry strzałka enter i dodaję wam już tam botów, nie? Już mamy dwóch na dwóch i znowu bot add strzałka do góry, enter, strzałka do góry, enter, strzałka do góry, enter, strzałka do góry, enter, nie? No i na przykład mamy cztery na cztery. Można sobie oczywiście dać więcej, jak tam chcecie, to zależy od was, nie? No i wpisujecie sobie M P podłoga Yy, restart game, nie? No i tak, no i mamy tutaj swoje oczywiście już boty. No i teraz gramy. Dobra, może zrobimy tak, że dodamy jednak, żeby jakby to był turniejowy, pięciu na pięciu, nie? To tak, tak teoretycznie, nie? I słuchajcie, jak teraz najlepiej zacząć po prostu yy, naszą rozgrywkę. Tutaj jest nasz przeciwnik. I teraz yy, pierwsza taka informacja, że staramy się mieć nasz celownik na wysokości jego głowy, bo bardzo dużo osób, graczy początkujących, ma ten celownik w dole, że na przykład, nie wiem, patrzy sobie w dole i na przykład gościu mu wychodzi, a ten mu po prostu strzela w nogi, albo potem lekko idzie do góry, tak? Także słuchajcie, staramy się mieć nacelowany ten, jednak ten celownik trochę w górze. Tak na przykład teraz, widzicie? Ja mam teraz ten celownik na wysokości, jak jest dany obiekt, to jakoś, wiecie, nie trzymię go tak, tego celownika i tak nie chodzę, tylko po prostu chodzę jednak z podniesioną tak choćby głową do góry, nie? Że jednak masz tą pierwszą reakcję, że jak dany przeciwnik ci wyjdzie, to ty mu od razu celujesz w głowę, nie? Druga zasada jest taka, że jak na przykład mamy pierwszą pistoletówkę, tak? To nie strzelamy, słuchajcie, i to jest też mega ważne, bo też dużo osób widziałem, że tak grało, że jak widzi przeciwnika, to nagle się go przestraszy i wiecie, i strzela coś mniej więcej coś takiego. Po prostu strzela, klika cały czas, żeby go jak najszybciej rozwalić. Staramy się, słuchajcie, jak oczywiście ten przeciwnik jest na daleko. Jak jest przeciwnik na daleko, staramy się, słuchajcie, pestkować, czyli robić tak, A, D, A, D, czyli tak chodzi lewo, prawo, lewo, prawo, nie? Wiecie, chodzić w boki. Bo jak stoicie w miejscu, dany przeciwnik ma łatwiej was strzelić i to jest takie, kurczę, i to jest trochę zgubne, bo jak klikacie lewo, prawo, lewo, prawo i staracie w tą głowę strzelać, no to jednak macie większe szanse, że przeciwnik was nie trafi, a wy po prostu pestko, jak pestkujecie, to macie większą szansę, że mu traficie w głowę z daleka, nie? Także robicie coś takiego, że staracie się nie strzelać po prostu full auto, tylko pojedynczo na daleko. Słuchajcie tak, tu jest nasz przeciwnik na rampie i teraz jak jest oczywiście, jak raszujecie tą pozycję, no jak jest na blisko, no oczywiście to już nie robicie tak, tylko staracie się już przyspieszyć ten wasz po prostu ten strzał, nie? Że oczywiście celujecie mu w głowę, ale jednak staracie się po prostu strzelać szybciej, no bo wtedy jest łatwiej gościa rozwalić, bo oczywiście on jest bliżej, także ten obszar się po prostu zmniejsza, nie? Celowania. I kolejną taką poradą, yy, jaka jest dla mnie w C S ie bardzo ważna i to jest naprawdę mega jest ważna. Zrobienie sobie pięcioosobowej drużyny, tak. Nie wiem, czy to będą jacyś kumple ze Steama, czy po prostu kumple swoi, po prostu z klasy, czy to z czegoś. Yy, czy tam kumple z pracy, zależy jak tam zaczynacie.
To najlepiej mieć swoją piątkę. Ważne jest to, żeby patrzeć, ile kto ma pieniędzy. To jest naprawdę też bardzo dobra umiejętność, bo jak na przykład ten gościu ma tysiąc, ten gościu ma tysiąc, ten gościu ma tysiąc, a ty masz cztery tysiące, nie ma sensu kupować takiej mocnej broni, bo zauważyłem, że dużo os- osób początkujących od razu kupuje tą broń, żeby po prostu pokazać, że masz po prostu broń, nie? A wcale tak nie jest. Jak widzisz, że każdy ma po tysiąc broni i oni grają z pistoletami, to jak trzymasz pięć tysięcy, trzymasz cztery tysiące, zawsze się starasz, żebyś miał dwa tysiące dolarów. To jest naprawdę mega ważne, bo następna runda, czy będzie wygrana, czy będzie przegrana, to zawsze będziesz mieć na taki pakiet typu M cztery A jeden S i kamizelkę plus hełm. To jest naprawdę mega ważne. Ważne też jest to, słuchajcie, żebyście może nie codziennie, żeby was teraz tutaj nie kusić, żebyście teraz na to patrzyli, ale żebyście raz na jakiś czas zobaczyli jakiś mecz pro playerów w C S G O. Oni tam mają różne taktyki, po prostu zobaczycie, jak oni są ustawieni. Zawsze macie, słuchajcie, podgląd mapy po lewej stronie na górze. No akurat ja tu mam swoją kamerkę. Słuchajcie, oczywiście jest ka-, kamerka i ona też jest, słuchajcie, pokazana na y, turniejach C S-owych. I macie pokazane, jak się ustawiać, albo gdzie oni się ustawiają, ci, ci, ten, y, ci przeciwnicy, ci oczywiście też z drużyny przeciwnej. Eee... No i słuchajcie, ważne jest to, że po prostu, że patrzycie, jak dana osoba gra, nie? Słuchajcie, ważna też jest czułość myszy i teraz yy, tutaj, wiecie, no, jak chcecie mieć mega szybką czułość myszy albo mega wolną, no mega wolną to odraz-, odradzam, chyba że ktoś naprawdę, znaczy tak, z pro playerów, to jak ja tak zauważyłem, to oni mają naprawdę mega dużo miejsca, bo oni tą czułością, tą czułość myszy mają mega niską, bo oni jeżdżą po całej, na przykład Pasza tak, tak zawsze grał, że on jeździ po całej tutaj, yy, tutaj tej okładce. Ja mam standardowo, słuchajcie, czekajcie, jak ja mam, teraz wam pokażę. Ja mam czułość myszy dwa pięćdziesiąt, nie? Ale to oczywiście też zależy. Na-, najlepiej po prostu sobie zrobić tak. Ustawiacie sobie bota, najlepiej. Ja na przykład sobie tutaj ustawię bota jakiegoś. Yy. I to jest tak, jak macie już na przykład botów, a chcecie na przykład sobie, klikacie bot place, dobra, on już jest w ści-, w ścianie, można powiedzieć, dobra. No i jest nasz bot. I teraz słuchajcie, najlepiej, najlepiej jak sobie zobaczyć czułość myszy, nie? Yy, staracie sobie na przykład, nie wiem, patrzeć w jakiś tam punkt, nie wiem, czy to po prawej stronie, czy po lewej i mierzyć sobie czas reakcji. To jest takie, kiedyś takie coś oczywiście robiłem, możecie tak sobie spróbować, nie? Ile wam zajmie czas, na przykład bierzecie sobie jakiś punkt, ja sobie na przykład wezmę punkt, dobra, przypuszczajmy, tu jest taki, tak, tak, taki biały punkt. Jaki czas wam zajmuje z tego punktu na głowę od tego gracza? Jaki czas wam zajmuje, nie? Jak na przykład zauważycie, że, y, macie tą czułość myszy, ja mam teraz dwa pięćdziesiąt i na przykład będzie za wolno, to będę celować i celować i wtedy na przykład, nie wiem, zajmie mi to, nie wiem, przypuszczajmy dwie sekundy. A jak sobie dam oczywiście wyżej, tam, yy, ten, czułość myszy, to potem jak na przykład jest szybciej, to już widzę, że jest już jakaś znaczny, po prostu lepiej mi się celuje, tak? Że to jest też mega ważne, bo jak na przykład macie za dużą czułość myszy, co na przykład teraz wam zaprezentuję. Yy, dwa pięćdziesiąt, dobra, przypuszczajmy sobie, damy sobie pięć, nie?
No to już jest, słuchajcie, już, już jest problem, bo widzicie, już wyskoczyłem poza ten obszar, ta choćby celowania w głowę, nie? Także to już jest, widzicie, to jest jak już wyskoczy, wykroczycie ponad ten obszar, to już jest naprawdę, słuchajcie, źle, nie? Także wtedy najlepiej sobie tą czułość myszy, oczywiście tam, ja sobie dam na te dwa pięćdziesiąt standardowo. O, widzicie? I to jest już mega naprawdę fajnie, że już szybciej celuję teraz w głowę, że już nie wyjeżdżam poza tutaj ten obszar, nie? Ważna jest, słuchajcie, nasza psychika i to jest te, też naprawdę mega ważne w C S ie. Bo nie powiem, C S to jest taka gra, że naprawdę cały czas się rage'ujesz. No, ktoś się rozwali, się wkurzasz. Coś zrobisz złego, wkurzasz się. Ale tak to nie ma, słuchajcie, wyglądać. Ja wam poradzę, ja naprawdę, to ja też już się nieraz zdenerwowałem i ja mówię, po co to wszystko, nie? Słuchajcie, starajcie się mieć po prostu w sobie taką chillerę, nie? Starajcie sobie mieć po prostu taki spokój wewnętrzny, bo jak macie ten spokój, to i też po prostu wam się lepiej gra, wam się lepiej po prostu pilnuje danej pozycji, że jednak jest to też mega ważne podczas gry, nie? Bo jak się rage'ujesz, słuchajcie, to potem wam dosłownie nic nie wychodzi, nie? Także, słuchajcie, spokój, gracie antyterrorystami, bronicie, Defen-, def-, głównie defensywa, słuchajcie, nie ma sensu atakować. Chyba że macie naprawdę eko, to raszujecie na daną pozycję i w, najlepiej w piątkę. W piątkę najlepiej atakować daną pozycję, ale to jak wtedy, kiedy, yy, nie macie po prostu, nie macie danych funduszy, raszujecie daną pozycję, a jak macie fundusze, grajcie naprawdę i was naprawdę mega błagam, żebyście grali defensywnie. Jak strzelacie, słuchajcie, to staracie się od głowy jechać, kucnąć, najlepiej kucnąć, słuchajcie, i lekko w dół jechać. W sensie, że nie tak, żeby w dół nagle, bo tak głównie się na przykład gra z akacza, nie? M cztery A jeden S to jednak ma ten, że tak, słuchajcie, leciutko, o, najlepiej celować, słuchajcie, gdzieś w obrębie klatki piersiowej, nie? To jest takie, że od głowy do klatki piersiowej i mniej więcej, słuchajcie, widzicie, strzelałem tu, a te strzały wchodziły wyżej. Także też starajcie się po prostu strzelać ciut niżej, jak już robicie full auto. Bo jak oczywiście pojedynczo, na daleko, no to jednak trafiacie mu w głowę i to pojedynczymi strzałami, a na blisko od głowy do klatki piersiowej schodzicie, czyli tak, troszkę w dół i potem w tym po prostu mniej więcej w tej pozycji strzelamy, żeby on dostał w głowę, nie? Słuchajcie, takim ważnym, ważne co, co jest jeszcze, co dla graczy, te, i to jest naprawdę mega fajne, zapomniałem wam o tym powiedzieć i polecam wam to oczywiście każdemu, mapa z warsztatu. Klikamy sobie tak, graj. Klikamy sobie odwiedź warsztat, tutaj po lewej stronie na dole. I słuchajcie, i wpisujemy coś takiego jak crosshair.
Enter. I słuchajcie, mapa. Crash Crosshair Generator V cztery. Wybór celownika. To jest naprawdę mega ważne, słuchajcie. Mega ważne to jest w C S-ie, szczególnie dla graczy początkujących. Już wam pokazuję, tutaj wchodzimy na tą mapę. Tutaj oczywiście klikamy sobie graj niestandardowy. Ale tu, słuchajcie, sobie wybieramy swój celownik. I tutaj są nawet, widzicie, od pro playerów są różne celowniki. I klikacie sobie dobór waszego celownika. Ja na przykład mam standardowo taki i mi się wydaje, że ja mam coś a la twist. Nie, nie, może nie taki. Ja mam pewnie z, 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 z już wam mówię, ja, ja, on się tak dziwnie świeci. Wiem, że od kogoś tutaj brałem ten celownik. Ale jak klikacie sobie tutaj po kolei, to potem sobie wybieracie, jaki wam najlepiej pasuje. I teraz tak. I tutaj jest takie coś fajnego. O, widzicie, nawet <laughs> jak fajnie pokazane, to jest, tą mapę zmienili. I tu można, słuchajcie, ćwiczyć skilla. To jest też mega fajne, że jednak staracie się na przykład, nie wiem, czy jestem tutaj, czy jestem bliżej, czy na blisko, bo tu możecie sobie też kupować oczywiście bronię, nie? Jakie tam chcecie. I możecie się starać na przykład pestkować, nie? Widzicie, nawet te goście uciekają lewo, prawo, lewo, prawo, nie? Także staracie się, słuchajcie, pestkować w głowę i wtedy zobaczyć, jak po prostu wam to, wam to po prostu idzie, nie? No, także to jest też mapa dobra takiego do treningu aimowego. I na przykład, nie wiem, dobra, znudziło mi się z M-ki, wywalają gdzieś na bok, klikacie sobie znowu B. Yy, no i nie wiem, chcę sobie na przykład pograć, nie wiem, z M P dziewięć, nie? M P dziewięć i znowu sobie tam oczywiście pestkuję, nie? Czy tam na blisko, czy coś. I możecie sobie tak, każdy celownik, i nawet tutaj jest nawet opcja, że możecie sobie tutaj zmniejszyć ten celownik, yy, czy zwiększyć ten celownik, nie? Że możecie sobie go bardziej podświetlić. Tu macie naprawdę, wybór jest naprawdę mega. Czyli na przykład klikacie sobie, nie wiem, chcę od I M A sobie wziąć celownik yy, i chcę go trochę powiększyć, nie? No to length to, to jest długość, no to sobie tu klikam plus i on się automatycznie wydłuża. Minus oczywiście on się tak jakby skraca. Tu tutaj macie taką, nie wiem, czy to jest grubość, to jest chyba thickness, chyba grubość to jest. Gap to to jest chyba rozszerzenie tej, tej centralnej części. Yy, outline, czyli to jest chyba podświetlenie tego. A nie wiem, co to jest ten dot i T-shape, ale to... Aha, czy, aha, czy z kropeczką na środku, nawet macie taką możliwość. Albo T-shape, czyli po prostu, żeby mieć po prostu taka literka T, nie? Także słuchajcie, jest naprawdę mega duży szereg, żebyście po prostu sobie wybrali nawet swój kolor. I nawet tutaj możecie trenować, nie? Fajna, słuchajcie, mapa do trenowania, to ja pamiętam, jak tak się grało. Jakbyście chcieli, tam chcieli pograć z swoim kumplem i też wam naprawdę to polecam. Jak chcecie się skillowo nauczyć w C S A, to wam polecam odwiedź warsztat i standardowo wpisujecie aim map. A I M, oj, przepraszam, aim map. Tu jest chyba ta mapa, co jest taka standardowa. Po prostu aim map i w nawiasie C S dwa. Ma cztery gwiazdki i już wam pokazuję, jak to wygląda.
Tutaj sobie dajemy najlepiej turniejowy, bo to, to jest taka gra, że gracie sobie po prostu z kumplem, nie? jeden versus jeden. To jest typowa mapa, żeby po prostu zagrać po prostu jeden na jeden, albo dwóch na dwóch. I to jest takie... Dobra, tutaj już wchodzimy sobie. Yy, tam nie wiem, kolega albo wasz kumpel do was dołącza. No o, właśnie, to jest, no, to jest taka mapa, która jest remasterowana. I słuchajcie, tam gra przeciwnik, jest, yy, z naprzeciwka i wy po prostu staracie się go pestkować. Nie full auto, ale po prostu robić pestki. Tutaj macie yy, S S G na przykład, tu macie Digla, a jak pójdziecie sobie tutaj na górę, tutaj powinna być A W P, a jest, dobra, tutaj górę, tutaj powinna być A W P, a jest, dobra, tutaj jest, zmienili to po prostu. No i se sta-, tak se po prostu gracie i na przykład na tych mapach, co ja się nagrałem z kumplami, przy, czy to, czy to przy, przed turniejami, czy po prostu tak se o dla beki, to mega szło się nauczyć strzelać na takiej po prostu mapie. Także mega wam dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze. No i co? No i trzymajcie się i do następnego. I oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także trzymajcie się i na razie.